Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Dzień dobry Państwu, jest siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest Energy Drink. W dzisiejszym przeglądzie informacji z sektora energetycznego przygotowałem takie oto wieści dla Państwa. Polska Agencja Prasowa podaje, że Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad ogłosiła przetarg na budowę drogi do pierwszej polskiej elektrowni jądrowej, która powstanie na Pomorzu w gminie Choczewo. Wcześniejszego zamykania kopalń nie będzie. Rząd zapewnia, że nie będzie wykorzystywać kwestii bezpieczeństwa, aby zamknąć kopalnię szybciej niż w umowie społecznej, podaje Rzeczpospolita piórem Bartka Sawickiego, którego serdecznie pozdrawiam z tego miejsca. Odwierty za gazem na niemieckiej wyspie Borkum na Morzu Północnym spotkały się z protestami Fridays for Future oraz Greenpeace. Aktywiści domagają się odejścia od paliw kopalnych. dziesiątego sierpnia odbędzie się demonstracja w tej sprawie. Grupa Azoty Polyolefins podpisała z instytucjami finansującymi kolejną umowę wydłużającą finansowanie projektu Polimery Police do trzydziestego sierpnia bieżącego roku. Modelowa marża rafineryjna Orlenu wyniosła dziesięć przecinek trzy dolara za baryłkę w lipcu dwudziestego czwartego roku wobec jedenastu przecinek pięć dolara za baryłkę miesiąc wcześniej i siedemnastu przecinek dziewięć dolara za baryłkę w lipcu dwudziestego trzeciego roku, podaje agencja I S B News. Rafineria Schwedt w Niemczech wykorzystywała sześćdziesiąt dziewięć procent mocy przerobowych w dwudziestym trzecim roku. Dzięki ropie klasyfikowanej jako ta z Kazachstanu, wykorzystanie wzrosło w pierwszej połowie dwudziestego czwartego roku do siedemdziesięciu sześciu przecinek dwóch procent, ale w dwudziestym pierwszym roku dzięki rosyjskiej ropie sięgało osiemdziesięciu dziewięciu przecinek ośmiu procent. Amerykański spin-off francuskiego Total Energies zajmujący się fotowoltaiką o nazwie SunPower zgłosił wniosek o bankructwo. Tajemniczy pożar wybuchł w instalacji przerobu gazu Łukoila w Usińsku w Republice Komi w Rosji, na początku szlaku ropy nad Bałtyk. Przyczyny nie zostały podane, ale trwają spekulacje na temat sabotażu Ukrainy. U S A czy Siły Zbrojne Ukrainy? Pyta Neftegaz kropka ru w nagłówku. Portal TradeWinds podaje, że Izrael otworzył nowy front przeciwko Teheranowi, zajmując osiemnaście tankowców, które miały sprzedawać ropę irańską w celu finansowania operacji wojskowych. Z kolei Financial Times podaje, że Katar zainwestował sto osiemdziesiąt milionów dolarów w TechMet, fundusz wspierany przez U S A w celu zmniejszania zależności od surowców krytycznych z Chin, które są potrzebne między innymi w energetyce odnawialnej oraz elektromobilności.
Benchmark Mineral Intelligence podaje, że w pierwszych siedmiu miesiącach dwa tysiące dwudziestego czwartego roku doszło do anulowania dziewiętnastu projektów fabryk baterii w Chinach przez spadek sprzedaży elektryków, głównie w Europie. Tymczasem ropa Brent kosztuje około siedemdziesięciu sześciu dolarów za baryłkę, jak w grudniu dwudziestego trzeciego roku, czy też listopadzie dwudziestego pierwszego roku. Bloomberg podaje, że potęgi naftowe OPEC Plus muszą się liczyć z możliwością, że będzie taniała dalej. Nie wiadomo, czy zareagują dalszymi cięciami podaży w ramach porozumienia naftowego. To wszystkie informacje zebrane dzisiaj, następne oczywiście jutro. Dziękuję Państwu bardzo i do zobaczenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest orlen.